Wchodzę tutaj do was z wielkim przekonaniem, że witam was serdecznie w Buckshot Roulette. Zapraszam na granie. Ale jestem wkurzony na jedną ciekawostkę. Chłop mnie oszukał ostatnio. Maciej, pierdziel się, bo ci zrobię z dupy kostę, Lacoste. No ale ostatnio nas oszukał, jak wiecie. Było ostry nabój, ja strzeliłem, nie było ostrego naboju. Przecież to było oszukanie, normalnie po prostu oszukał mnie. Liar! Zrobimy taką nazwę, nie? Gdzie jest L? Liar. Dobrze chyba napisałem, tego co wiem. Jak nie, to nie. A to jakieś kurde sidequestowe, wiecie, ukryte rzeczy, że wpiszesz nazwę i się dzieje coś dziwnego. Nigdy nie wiadomo, nie? Kurde, człowiek, ja zobaczę twoją przyszłość, nie? Dwa życia, no ty chcesz, żebym ja szybko odcinek skończył chyba. Był ostry, to teraz nie może być ostry. <laughs> Ja zginę w drugiej turze. Przecież to nie jest logiczne. Nie, no nie zginę, no nie ma szans. Przecież są same chyba ślepe z tego co pamiętam. Ma, co ci powiedział, że wszystkie są ślepe, a nagle będzie jakiś ostry, nie? Proszę, daj mi papieroska. Pół na pół mówisz, dobra, to wy... Dobra, patrz jak się sytuacja odwróciła. Patrz teraz. No dobra, no i patrz, ja sobie strzelam w ryj. I teraz, chociaż kurde, zaczynam nie wierzyć tym zasadom gry, nie? Oni kłamią. Teraz daję sobie... Myszka? O Jezu, już myślałem, że myszka mi zniknęła. Boże Chryste, panie, mam nową myszkę, jeszcze mi tu myszka znika. I panie się teraz wykładasz, nie? No, mój honor został uratowany. Wolę mieć 4 życia niż 2, bo 2 są tak ryzykowne. Szybko możemy zakończyć, ale szybko możemy też zginąć, nie? Straszna to puenta, ale nie udręka.
Dobra, wykładajmy rzeczy na stół. Nie za dużo. Jezu, jak ty mnie kochasz, jak ty kochasz nas tutaj, panie. Nie używamy kajdanek, bo niepotrzebne nam są teraz. Warto to po prostu sobie strzelić. To ja wygrałem już tą rundę. Jeżeli dostanę lupę w pierwszej rundzie na dwa naboje, na dwa życia, no to ja zawsze wygram przecież. Proszę, dawaj mi tak cały czas, krupier, no. Bądź taki kochany. No i o to mi chodziło, zobaczcie. I wygraliśmy. Wygraliśmy już. Nieważne jaki tam nabój będzie i tak mogę go, wiecie. Więc nawet nie muszę używać. Przewaga pierwszego strzału, nie? Dziękuję, dobranoc. Ty, ale dzisiaj lecimy jak ostrze, kurde, ostrze nocy. Jesteśmy w trzeciej rundzie w ciągu 5 sekund. Znaczy 2 minut. 3 minut nawet. Nie licząc intra. Teraz gra będzie dłuższa. Tylko to chciałem wiedzieć. Teraz jak mamy mniej żyć i mało i to jak jakoś mi się... Serio leki i mu się uda! Bo to jest kurde narkoman. Narkomaniek. <laughs> Ha, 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 się wyjebał. <laughs> I dzięki niemu wygram teraz. Ja pierdzielę. Dobra. Wiem, jak kochacie moje shorty z tej gry. Jest piękna. Ta gra jest na tyle piękna, że... O, może mi Maciej powiesz, który to nabój jest ten prawdziwy. Kurde, szczerze to mi nic nie powiedziałeś. Daj, ja nie chcę ryzykować. Trzeci jest ślepy. No a to drugi jest ostry. Zostajesz ograny przez najlepszego gracza w tą grę, nie? Tyle ci powiem, nie? Krupierze. Czego zgasiłem w sekundę. Łatwiejsze rundy są, jak jest mniej życia i mniej naboi, niż te, gdzie jest więcej, wiecie.
Oczywiście, że stawka. Podbijamy. Ja chcę chociaż dwa razy wygrać z nim. To będzie 80, 160, 320, 600. No to trzeba dużo wygrać, no. Dużo trzeba wygrać. No dobra, pół na pół gramy. Moglibyśmy go zniszczyć, nie? Wiecie, trzeba go szybko spacyfikować, nie? Pacyfikacja przeciwnika jest najważniejsza. Bo jeżeli on dostanie ruch, to on się i tak skilluje. Kurde, teraz nie liczyłem, nie. Ten pierwszy to był ostry, teraz nie wiem, co jest dalej. Jeden ostry wystrzelony. Dobra, wypijemy piwko. Ślepak. Zobaczmy, co jest tutaj. Kurde, idealna runda, idealna runda, idealna runda. No kurde, idealna runda, no. No panowie i panie, no kurde, dzisiaj lecę jak... Lecę za to oszustwo ostatnio, wygrywamy wszystko. Oszukał mnie ostatnio i to jest, wiecie, letarg, letarg na moje życie, kurde, targ na moje życie. On się targł. Kajdaneczki są piękne, ale dobra, teraz mam bardzo słaby zestaw itemów, nie? Pół na pół mówisz, klasika filtr. Zawsze możemy się wyhealować, nie? Albo mieć farta. Jak człowiek, który wierzył w Bonaparta. Pierwsza runda easy, nawet i temu nie użyłem. Po prostu zdałem się na swoje szczęście. Bo takie kajdanki używanie na przykład w takim momencie to jest najgorsza rzecz. Po co mi to, nie? Mam mieczyk. Mam mieczyk. Ma bardzo ważny... No przecież ten Maciej, kurde, no nie wiem, czy mu wierzyć już, nie? Ja nie wierzę. Co mi powiesz? Skłamco mały. Trzeci ostry. Bah. Dobra, to jeżeli trzeci ostry, to ryzykujemy? Ryzykujemy, nie? A żeby nie było, tego jeszcze skujemy.
W serducho, prosto w serce. Dawaj mi to ostrze. Ostrze niebios. Jezuniu, no lecę jak burza, lecę jak burza. Ty kurde, no lecimy jak burza dzisiaj. Nigdy nie byłem chyba tak daleko, nie no byłem chyba raz. Ale dwa razy nigdy nie wygrałem, więc jeżeli ja teraz wygram, to będziemy najdalej w życiu. W końcu muszę wygrać, nie? Jak mamy kajdanki, to jest zajebiście. Dużo życia. Tak średnio strzałów. Zróbmy to, musimy go zniszczyć, nie? Musimy go zniszczyć za wszelką cenę. Panie krupierze, wyzywam cię na pojedynek mistrzów! Bam! I teraz jest ważna chwila, czy chcę ryzykować, czy jak to zrobić. Powinienem zaryzykować, nie? Ua, się trzęsą mi rączki. Teraz mamy pół na pół, ale dobra, strzelimy, ja ryzykuję, nie? Jezuniu, ja jestem Bogiem, jakbym skrypty gdzieś miał tutaj na boku napisane, nie? Kiedy ma jakie naboje. Tylko teraz ma ruch i on się uleczy. A nie zaryzykował, okej, nie zaryzykował, to debil. Bo byś się wywalił, ale teraz w nowej rundzie ja mam pierwszeństwo, nie? No chyba, że dostałem takie skichane itemy. O Jezu, jak źle, jak źle. Co ja teraz mam zrobić? Nie chcę nic. Aaaa! Nie, dobra, muszę w siebie, bo kliknąłem pistolet. Jezuniu, nie! Ale zaryzykowałem teraz. Teraz on się wyleczy, jak on mi zabierze... Nie! Ale skichałem teraz, nie? Skichałem teraz, nie? Nie mogłem tego wyłączyć. Mogę w niego strzelić. Zabierze mi papieroski. Ale teraz to sobie zrobiłem, nie? Szantomanto.
On mnie gwałci tutaj. Dałem mu jedną szansę, nie? I teraz on mnie tutaj gwałci. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, no. Jak nie wezmę leków, to zginę. Dobra, ryzykujemy, nie? Łach. No tak, już nie mogę wyjść z tego. Dobra, to strzelam. Nie ryzykuję jak ostatnio. Chłop wie więcej niż ja, nie? Chłop wie więcej niż ja, albo umie liczyć. Ja nie liczyłem. Nie jestem zadowolony, bo mogę go zniszczyć. A, bo tu nic nie jest pewne i to jest ten problem, nie? Szósty ostry. No muszę spróbować, nie? Proszę, leku, nie skręć mnie. Ła. To teraz będzie pusty. Teraz będzie pusty. My zmienimy go. Użyjemy swojego mieczyka. Skąd ja to wiem? Nie pytajcie mnie nawet. No właśnie, dlatego. Kurde. Już wygrywałem tam. No nie no, no kurde, chłop jest fartowny, nie? On wie za dużo. To ja cały czas na granicy życia i śmierci tutaj gram, jak wiecie.
No i jest już pusty, nie? Już nie było żadnego naboju. To już wiedziałem, to już wiedziałem. No żadnych takich, kurde, itemów, co by mnie życiowo wspomogły. Dobra, wróżbita. Wróżbita się przyda tym razem. No muszę zaryzykować z tymi tabletkami znowu, nie? Ua. Ma miecza. Mogę go spacyfikować, to nieźle. Kurde, nie teraz! Ale skichałem. Nie w tym momencie wziąłem item. I co mam teraz mu zrobić? Ej! Ty, nie zadziałało. Okradli mnie z itema. Co za chamstwo w państwie, nie? Źle kliknąłem. I mogłem mu dwa zabrać, a zabrałem jedno. Życie. W końcu widziałki, no. Już myślałem, że nigdy tego nie będzie. Dobra, teraz możemy go spacyfikować jednym nabojem? Nie. Ale możemy mieć farta. Wypijemy sobie jedno piwko. Wiecie, że nic nie możemy zrobić. Ten dobry nabój, żebym wywalił, nie? Z komory. Ja mam już miejsca na itemy ogólnie. Brak miejsca na Macieja. No i dobrze, weź ten telefon ode mnie w ogóle. Używajmy trochę tych itemów, bo i tak nie ma miejsca. Dobra, na pewniaka chociaż. Ale mogę go związać, wtedy nie miałby tury i mógłbym drugi raz użyć i on teraz się będzie mógł shealować przeze mnie. Chociaż ma papieroski, no właśnie, to jest mój błąd, mój błąd. Zrobiłem błąd. No, mój błąd. O ty chamie. O ty chamie.
No strzelaj do... Nie, jeszcze zapali sobie, no. Kurde, no chłop, dobra, mógł to zrobić. Mogłem wziąć turę i bym jeszcze miał... No i no, on oczywiście mu się uda, bo to jest narkoman. <laughs> A może nie. A dzięki temu możemy teraz wygrać. Ta rozgrywka już jest bardzo emocjonująca. Ale dobra, teraz mamy szansę to skończyć w jednej turze. Maciej, mam nadzieję, że się przyda tutaj. Trzeci ostry, tak? No dobra, to nie będę nawet używał itemu, bo się przydadzą na następną rundę. Ty, ale dobrze dzisiaj idzie, nie? Jesteśmy zaraz w trzecim jakby spotkaniu z nim. No i pięknie. I jak to wygramy, będzie... Walczymy dalej, nie? 100 tysięcy, 200 tysięcy będzie. Oczywiście nas nie stać już na inne miejsca, jesteśmy zapełnieni do pełna. No teraz czekajcie, teraz trzeba użyć 100% naszego mózgu, nie? <laughs> To jest nasz piwo wypić, tak, to jest najważniejsza rzecz w tym dniu. Pusty był. Mamy tego. Dajmy jeszcze kajdany, żebyśmy mieli dwa ruchy. Patrzcie, ale mam pomysł, kurde, zniszczymy go w tej turze, zniszczymy go w tej turze. Tylko teraz, żebym nie spierdzielił tego, co chcę zrobić. Żebym ja tego nie spierdzielił, to zrobię to powoli. No kurde, no jak my to zrobimy? Patrzcie to, patrzcie teraz to. Robimy tak. Zabieramy mu lupę.
I teraz wiemy, co zrobić. Jakby było, że jest ślepy nabój, zabralibyśmy mu jeszcze zmianę i strzelilibyśmy zmianą ukradniętą od niego i byłoby papa. Jezu, jak jestem przemyślanym, kurde, istotą humanoidalną, nie? Taką przemyślaną, nie? Spacyfikować kolegę w jednym ruchu. To jest, kurde, magia. Dzisiaj to jest niezły odcinek. Wszystko zależy od tych przedmiotów, nie? Dwa życia. Dużo naboi. Chłop ma kajdanki. Warto byłoby je zabrać mu. Teraz musimy to rozmyśleć. Mogę sprawdzić od razu. Jest ostry. Zabrać mu kajdanki. Jeżeli będziemy mieli dwie tury, to go rozwalimy. Coś, czego nie chciałem zrobić. Dajmy na siebie. Teraz może być pełna albo nie. Wiecie co, ja spalę papierosy, żeby on mi nie mógł ukraść tego papierosa. Ja jestem, nie dam mu, spalę wszystkie, kurde, rzeczy wiary. Dobra, strzelam, ryzykujemy. Jezuniu, pympuniu, jak jestem zajebisty. Ale mówię, wyłączcie też właśnie, pomyślcie, co on wam może zrobić na jego itemach. I właśnie wyciągnąłem mu to, żeby on nie mógł na wszelki wypadek się schylować ode mnie. Ty, jesteśmy naprawdę dobrzy dzisiaj. Baśka, przynoś piwo, bo nam się kończy. No dużo żyć, mało itemów. Trzeci ostry.
Dajemy dwa razy na siebie. Ryzykujemy tak bardzo. Bo wiemy, że trzeci jest ostry, więc nie za fajnie się to skończyło. I we mnie strzelisz? A, w siebie. Dzisiaj strzelamy sami do siebie, no. No, też byłeś taki głupi jak ja, ja wiem, ja rozumiem to, nie? Teraz już nie ma żadnych ostrych, więc... To jest prawdziwa rosyjska ruletka. Chłop ma życie, nie podoba mi się to. Kurde, ciężka rozgrywka się zrobiła, bo... Widzicie, jakie on itemy ma. Duże ryzyko po prostu jest. Kajdanki chyba zostawię, bo nie przydadzą mi się teraz. Tam był ostry. On dostał lepsze przedmioty, no. Sorry bardzo, wszystko bardzo, ale on lepsze przedmioty dostał. To się chyba każdy ze mną zgodzi. No nie, już wiemy co zrobi. Dwa życia mi zabierze. Jest ryzyko teraz. Możemy go sklatkować na chwilę, wiecie. Dajmy na siebie. Uff. I na niego. Myślę, czy ryzykować z lekiem. Chociaż my będziemy mieli nową... Nie, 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 nie musimy jeszcze ryzykować z lekiem. Możemy jeszcze spróbować powalczyć. Dobra, masz farta, kolego mój kochany. No i jest ostry. Spokojnie, spokojnie, wszystko jest... Teraz jest ważna runda, bo nie wiadomo, co się tu stanie.
On nie ma kajdanek, ja nie mam kajdanek. Jakby to zrobić, żeby to zrobić dobrze? Mamy leki. Możemy zaryzykować, zabrać mu ten, zniszczyć, ale wtedy dalej on ma strzała. Nie ma papierosów, nie ma nic. Czekajcie, muszę pomyśleć teraz. Jakby to zrobić, żeby to zrobić dobrze? Możemy sprawdzić, co jest w komorze. Jest ślepak. Nie patrzyłem, ile naboi jest, to jest najgorsze. Dobra, ryzykujemy, no musimy, bo jeżeli on dostanie życie, to...